Zapiski z emi Grecji. Grecja, instrukcja obsługi, grecka teściowa. Rolę szczególną w greckiej rodzinie i społeczeństwie odgrywa mama. Grecka mama, elenida mana, jak same one siebie z przekąsem nazywają. Wypatrzeć można postać takiej rodzicielki. W starych greckich komediach, ale i w nowoczesnych st tekstach, stand-upu greckiego. Stereotyp takiej mamy, biegającej za 30 synem ze sweterkiem w ręku, ma się dobrze, bo to rodzaj matek wyjątkowy, sam w sobie swoiste połączenie mafii z nadopiekuńczością. Właśnie takie mamy. Mają nad swoimi dziećmi, a szczególnie synami, jakąś władzę tajemną, bez względu na ich wiek. Wizerunek mamy, gotującej ulubione dania dla swoich pociech, dla każdej innej, prasującej koszulę czterdziestolatką, telefonującej kilkanaście razy dziennie pod byle pretekstem, ale i mieszającej się w prywatne sprawy swoich synów, znany jest w greckim społeczeństwie. Południowe mamy trudno swoich męskich potomków odpępawiają. Wyobraźnia takiej greckiej mamy, mam wrażenie, zbudowana jest na scenariuszach horrorów i thrillerów. Afrodyty Afrodyty zaprosiła mnie na kawę. Minęłam się w drzwiach z jej 27-letnim synem, który wyruszał w męskim gronie na kilkudniowe wakacje. Siadłyśmy na jej pięknej werandzie, gdzie podała świeżo zaparzoną kawę, ale widziałam, że nie możemy się skupić na tym, co do niej mówię. Y, może wejść na jeżowca! wykrzyknęła i natychmiast zadzwoniła do syna, aby powiedzieć mu, żeby kupił koniecznie plastikowe sandałki. Próbowałam kontynuować rozmowę. Może zjeść coś nieświeżego? Przerwała mi i już dzwoniła po raz kolejny, by powiedzieć pierworodnemu, co powinien zamawiać w tawernach. Najlepiej, aby był to stek w czystej postaci, a w żadnym przypadku danie z mięsa mielonego. Myślałam, że wreszcie pogadamy. Lecz Afrodity, z lekko rozbieganym wzrokiem, ponownie sięgnęła po telefon. Pamiętaj, żebyś nie pił za dużo wina z kolegami! – wołała do słuchawki. – Wiesz przecież, jak ci szkodzi na żołądek. Odłożyła telefon, a ja dałam jej ostatnią szansę, starając się nawiązać z nią normalną rozmowę. Nie zdążyłam, gdyż ponownie połączyła się ze swoim synem. – Wieczorami nie zapominaj kurteczki! – upominała dyszkantem, a do mnie dodała usprawiedliwiająco. E, – Przecież wieczory mogą być chłodne. Był lipiec i dla niezorientowanych dodam, że kurtka w tym okresie w Grecji potrzebna jest tylko w wysokich górach. Afrodyty przestała biegać po werandzie i usiadła z filiżanką kawy w ręku. Miałam nadzieję, że ten spektakl matczynej nadgorliwości dobiegł końca. Czy wziął tabletki i żel na komary? wykrzyknęła retorycznie i ponownie nacisnęła zdjęcie swojego ukochanego syna na ekranie głównym smartfona. Pytając go po chwili, czy wziął ze sobą krem Fenistyl, jakby go tam w tym dzikim nadmorskim kuroncie, kurorcie coś użarło za przeproszeniem i żeby koniecznie stanął przy najbliższej aptece w celu zakupu tegoż kremu, jeśli go nie posiada. Byłam już gotowa do wyjścia, gdy zrozumiałam, że następnego połączenia od przejętej mamusi rozsądny, nie wiadomo po kim, syn już nie odebrał. Po chwili zawiadomił swoją rodzicielkę SMS-em z telefonu kolegi, że siadła mu bateria. Nieszczęśnik nie zdążył się oddalić od Aten nawet o 100 kilometrów. Rozczęsiona grecka mama wysłała jeszcze zwrotną wiadomość, sugerując, że syn ma jak najszybciej gdzieś telefon podładować, bo ona przecież kontakt ze swoim dzieckiem mieć musi. Ja się dyskretnie pożegnałam pod byle pretekstem, bo histerii nie toleruję, a ludzi obrażać nie lubię. Myślę, że już wiecie o jaki typ matki chodzi. A teraz wyobraźcie sobie, czy dla takiej rozkochanej w synalku mamie może znaleźć się odpowiednia synowa. Czy w ogóle istnieje takowa we wszechświecie? Hania. Poznali się w Krakowie. Przystojny Odyseas, już samo imię powaliło ją miłośniczkę greckiej mitologii na kolana, nosił dwudniowy zarost i ciemne podkoszulki. Nie miała żadnych szans, gdy ten podyplomowy student zbliżył się do niej w klubie pod jaszczurami i poprosił do tańca. Grali jakąś przytulanko pościelowę, a on w tańcu jeden na jeden, do których ograniczały się jego zdolności tańczenia w parach deptał ją niemiłosiernie. Ale co tam podarte rajstopy dla już prawie zakochanej polskiej kobiety? Na szczęście również Odyseas wpadł jak przysłowiowa śliwka w kompot, patrząc w przepastne niebieskie oczy Hani. Stali się nierozłączni. Z ciekawością słuchała jego historii o egzotycznej dla niej Grecji, próbowała cudem zdobytej na polskim rynku koziny, którą przyrządził dla niej w małej i niewygodnej kuchni w akademiku. Ona z kolei pokazywała mu kraków, rozkochała w żeberkach i pierogach z jagodami. Po tym, jak na wieczorze greckim, zatańczył dla niej zeibetiko, wsiąkła na dobre, bo może tańce w parach nie były jego specjalnością, ale za to improwizacja, tak istotna w męskim tańcu zeibetiko, była jego mocną stroną. Wiedziała jednocześnie, że jej wymarzony usycha z tęsknoty do słońca, swojej łódki i wina recyny w nadmorskiej tawernie jego najbliższego przyjaciela. Zdawała sobie sprawę, że jak odpowie na to najważniejsze w jej życiu pytanie tak, będzie wiązało się to z jej przeprowadzką do kraju Homera. Odyseas próbował przekazać jej jakąś informację przed wyjazdem do Grecji, wyrażając się często z nieukrywanym zachwytem i uznaniem o jej mamie. Taka współczesna, otwarta i dyskretna zachwycał się swoją teściową Odyseas. Myślała, że to takie sympatyczne komplementy. Po czasie jednak zrozumiała, że był, było to z jego strony wstępne, podszyte obawami porównywanie obu mam. Grecja zachwyciła Haniem kolorami, zapachami i światłem. Praca, może poniżej jej możliwości, też znalazła się szybko. Prawie idylla. Gdyby nie Kiria Froszo, jej grecka teściowa. Właśnie Froszo namówiła ich, żeby zamieszkali piętro niżej w rodzinnym budynku, choć instynkt podpowiadał Hani, żeby wynająć coś zupełnie niezależnego. Argumentu niepłacenia czynszu w rodzinnej kamienicy nie dało się jednak łatwo przebić. Hania od pierwszego dnia po przeprowadzce miała wrażenie, że mieszkają razem z panią Froszą, że pani Frosza zna każdy jej ruch, uczestniczy w ich planach i rozmowach dotyczących ich wspólnego z Odyseasem gniazdka. Co ciekawe, miała wrażenie, że rozmowa często odbywa się tak, jakby jej w pokoju nie było. – Dokładnie wiem, jak się czuje człowiek po założeniu czapki i niewitki – pisała w listach do swojej najbliższej, zostawionej w Polsce przyjaciółki. Teściowa codziennie przez pierwsze trzy lata ich małżeństwa przynosiła porcję obiadową i kolacyjną dla synka. – Od tak codziennie wpadała do domu młodych, mówiąc, że jakoś mi się więcej ugotowało, a Odyseas tak przecież lubi pastycjo. Z niewinną minką Froszo… Zostawiała kolejne pełne greckich specjałów tapery, a na boku komentowała swoim koleżanką: Nie pozwolę, aby ta baletnica, jak mówiła o bardzo szczupłej Hani, zagłodziła mojego syna. Lub skąd mam wiedzieć, co ona tam gotuje? pytała głosem naśladującym aktorów z tragedii greckich. Raz już widziałam, jak podaje mojemu synowi surowe mięso zapewniała współczujące koleżanki Hania na szczęście była inteligentną i o dyplomatycznych zdolnościach osobką Wynała mieszkanie w najodleglejszej od swojej teściowej dzielnicy Aten używając niewinnego kłamstewka że firma opłaca jej mieszkanie i ma dużo bliżej do pracy Nie żałowała ani jednego euro wydanego na czynsz Nie chciała też konfrontować Odyseusza z matką Wiedziała już, że synowie greccy też mają wybitność, wybitną słabość do swoich matek. Katarzyna. Katarzyna, pozna, poznając dobrze ustawionego zawodowo kawalera po czterdziestce, myślała, że złapała samego pana Boga za nogi. Jorgos był przystojny, czujny, opiekuńczy i wrażliwy. Wyraźnie nią, już trochę przejrzałą panienką, zainteresowane. Ale przede wszystkim wolny i to bez wcześniejszych zobowiązań w postaci byłych rząd, dzieci czy alimentów los na loterii. Kochał ją, zapewniał i dawał jej to odczuć. Myśleli o wspólnej przyszłości. Jego jedynym rodzinnym zobowiązaniem była opieka nad starszą, niesamodzielną matką. Katarzyna była zachwycona jego odpowiedzialnością i miłością do starszej pani. Upojne nocy. Noce z Jorgosem tylko utwierdzały ją w przekonaniu, że to ten jeden, jedyny. On też wydawał się traktować ją bardzo poważnie. Troszkę jej przeszkadzało, że, jak nielegalne pary, nie spędzili z sobą ani jednej wspólnej nocy. Maratoński seks, charakterystyczny dla początkowych faz związku, który był ich udziałem, według niej, powinien kończyć się wspólnym śniadaniem. A tu niemiła niespodzianka. Niezależnie o której kończyli swoje coraz śmielsze, miłosne igraszki, poważny kandydat ubierał się i umykał w ciemną noc. Tłumaczył to na wiele mniej lub bardziej prawdopodobnych sposobów. Wreszcie, przyciśnięty do muru, przyznał, że musi wracać, bo mama staruszka nie może spać, jeśli nie ma go w domu. Nie powinniśmy burzyć spokoju matki, przekonywał Katarzynę. Zbudowałem tę równowagę z trudem po śmierci ojca, wyjaśniał jej. Moi rodzice byli wspaniałą parą, a ja, jako ich jedyne dziecko, mam obowiązek dbać o matkę. Powtarzał niezmiennie ten sam argument. Tylko, że jego ojciec umarł osiemnaście lat temu. Nie poddała się, znalazła wyjść pojadą razem na wakacje jak najdalej od Aten Udało się jej wszystko zorganizować Kefalonia jest wyspą znacznie oddaloną od Aten hotel okazał się dobrym wyborem i zaskoczył ją swoją przytulnością Zapowiadało się że spędzą kilka całusieńkich dni i nocy tylko razem W pierwszą noc przebudziła się czując w łóżku jego brak zauważyła że Jorgos stał w rogu maleńkiego hotelowego balkonu z telefonem w ręce. Była trzecia w nocy. Będę uważał, mamo, szeptał do słuchawki. Tak, mamo, mam na sobie bluzę. Niedługo wracam. Nie mogłem odmówić wyjazdu służbowego starał się mówić cicho i wyraźnie. Oczywiście, sami mężczyźni zapewniał. Zadzwonię do ciebie z samego rana, tak! Spróbuję przyjechać wcześniej. Wyjechali dnia następnego. Mama miała kryzys nerwowy, trzeba było wracać. To tylko mały wycinek z peripetii tej bohaterki, która wplątała się w historię z typem mężczyzny, który ma swoją popularną w Grecji nazwę Mamakias. Staruszka. Zgodnie ze swoim może i nieświadomym planem, nigdy teściową nie została. To oczywiście przypadek skrajny, choć nieodosobniony. Test na Mamakiasa musi przejść każdy podejrzany o nosicielstwo tego wirusa grecki mężczyzna. To ostrzeżenie dla młodszych polskich kobiet, które rozpatrują ewentualność założenia kolejnej polskiej, greckiej, polsko-greckiej komórki rodzinnej. Gdy Testy mamakias wyjdą pozytywne, należy wiać, gdzie pieprz rośnie. Szanse na terapię i pełne uzdrowienie są niewielkie.